Dzień dobry, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na moje mieszane rabaty bylinowo-trawiaste, na których znalazłam 5 ciekawych roślin godnych uwagi. Być może je macie i znacie, być może nie, więc tym bardziej zapraszam do obejrzenia dzisiejszego materiału o jarzmiance, ostrogowcu, żmijowcu, rudbekii Green Wizard oraz knautii macedońskiej. Będzie coś do cienia i półcienia, na pełne słońce i suszę oraz coś dla pszczelarzy. Będzie pastelowo, różowo i niebiesko, więc dla każdego coś miłego. Aby nie przedłużać, idziemy w ogrodowy gąszcz. Jako pierwsza wystąpi jarzmianka, czyli Astrantia. Bylina należąca do rodziny selerowatych. Występuje w Europie i Azji Środkowej, głównie na obszarach górskich i w lasach. Wytwarza prostą łodygę o wysokości od 50 cm wzwyż. Ma bardzo ładne, powcinane liście oraz kwitnie wiosną i wczesnym latem, zwykle od maja do lipca. Barwa kwiatów zależy od odmiany i najczęściej są one białe, jasno i ciemnoróżowe, czerwone lub bordowe. Zachowują ładny wygląd nawet po kwitnieniu, gdyż zasuszają się i mogą stanowić ciekawy element suchych bukietów. Nazwa Astrantia pochodzi od łacińskiego astrum, czyli gwiazda. Najlepiej czuje się w półcieniu, lubi lekko wilgotne stanowisko. U mnie są odmiany Roma i Prima Donna. Pod taką nazwą je zakupiłam, ale czy są to te właściwe, no to pewności nie mam. Raczej na pewno nie skusiłaby mnie odmiana o jasnych kwiatach, a tymczasem takie właśnie mam. Rosną sobie wzdłuż budynku gospodarczego, ale coś czuję, że jesienią zmienię im miejscówkę na bardziej wyeksponowaną. Kwiaty są ładne, oryginalne, więc warto by je mieć bliżej domu. Poza tym troszkę boję się, że rozrastające się rozplenice mogą mi stłumić te fajne byliny, więc tak jak mówię, postaram się jesienią zmienić im miejsce zamieszkania.
Numer 2 to ostrogowiec czerwony. Cudna roślina wieloletnia o bardzo długim okresie kwitnienia. Ma gęste grona małych, gwiazdkowatych kwiatów, które utrzymują się na roślinie od maja do jesieni. Ostrogowiec może kwitnąć na biało, różowo bądź w malinowo-czerwonym kolorze. Ścinanie przekwitniętych części wydłuża okres jego świetności. Poza tym ma bardzo ładne, sino-zielone liście. Bardzo małe wymagania glebowe i niskie zapotrzebowanie na wodę, dlatego znosi długotrwałe susze i, tak jak u mnie, betonowy grunt w pełni lata. Ostrogowiec to świetna bylina do ogrodów naturalistycznych, ale sprawdzi się także w kompozycjach minimalistycznych, na przykład tylko z trawami ozdobnymi. Nikt nie przejdzie obojętnie obok tych kwiatów, bo żywe kolory przyciągają wzrok z daleka. Dorasta do około 100 cm wysokości i fantastycznie się wysiewa, więc jesienią mamy wokół roślin matecznych gotowe sadzonki do obsadzania kolejnych rabat. Ostrogowca warto przetestować w towarzystwie drzew, na przykład pod brzozami. Z racji małych wymagań wodnych jest duża szansa, że będzie hitem w takich właśnie trudnych miejscach. U mnie ostrogowiec rośnie przy kępach liliowców i wygląda to rewelacyjnie od wczesnej wiosny. Trzecia roślina, którą chcę Wam pokazać, to żmijowiec zwyczajny. Dwuletni, ale bardzo okazały gatunek o mocno owłosionej budowie. Najpierw ma lekko purpurowe, a po zapyleniu błękitne lub granatowe kwiaty. U mnie jest to forma dzika, bezodmianowa, z wysiewu zakupionych nasion. Chciałam, aby na rabatach było coś, co będzie jak najbardziej naturalnie wyglądało wśród traw, szałwi i kocimiętek, gdyż żmijowiec zaczyna kwitnienie na przełomie maja i czerwca. Jest to roślina bardzo miododajna, więc od pszczół i trzmieli aż się na niej roi. Pszczelarze wysoko cenią ten gatunek za fenomenalne nektarowanie od świtu do nocy, nawet na jałowych, kamienistych bądź piaszczystych glebach.
Numer 4 to Rudbekia Green Wizard. Bardzo ciekawa odmiana rudbeki, która przełamuje ogólne stwierdzenie, że tylko to, co kolorowe, jest ozdobne. Tymczasem ona udowadnia, że mimo braku jaskrawych płatków można przyciągać uwagę. Jak to mówią, siedź w kącie, znajdą cię. I tak jest właśnie w przypadku tej rudbeki. Idzie się wokół tych wszystkich kolorowych cudów, aż tu nagle stop. A to co takie fajne, inne, niespotykane, ale super, bylina z szyszkami, bo tak trochę to wygląda, gdy patrzymy z daleka. Rudbekia Green Wizard tworzy takie właśnie oryginalne kwiatostany, które są zbiorem rurkowatych kwiatów przypominających brązową szyszkę. Roślina osiąga od 100 do 150 cm wysokości i teoretycznie kwitnie od lipca do września. Tymczasem w tym roku, jak widać, i ona się pospieszyła. I choć mamy przełom maja i czerwca, no to kwiaty już są. Wymaga gleby umiarkowanie wilgotnej. Nadmierne podlewanie spowoduje, że roślina będzie wybujała. Lubi miejsca słoneczne i jest w pełni mrozoodporna. Super rozmnaża się z nasion, których z jednej takiej szyszki mamy całe setki. Tę ciekawą odmianę rudbeki mam już teraz w różnych częściach ogrodu i powiem Wam, że w każdej kompozycji sprawdza się rewelacyjnie. Nie jest jakaś wyniosła, swoim wyglądem nie przytłacza innych roślin, więc świetnie komponuje się właśnie z bylinami o innych żywych kolorach w czasie kwitnienia. Tutaj na przykład widzicie ją w połączeniu z ostróżkami i sprawdza się fantastycznie. Ostróżki wiodą teraz prym, a ona niepozorna ubogaca całą tę kompozycję. Na rabatach w wywijasach wcisnęłam ją wokół kocimiętek Blue Dragon. Rośnie sobie w towarzystwie śmiałków darniowych i całość także wygląda bardzo naturalistycznie.
Na rabacie bylinowo-trawiastej Rudbekia Green Wizard rośnie sobie w towarzystwie wysokich miskantów, rozplenic oraz czosnków główkowatych, które w tej chwili zdobią tutaj dziesiątkami, jeśli nie setkami, małych seledynowych główek. Piątą rośliną, którą dla Was dzisiaj przygotowałam, jest knautia, inaczej świerzbnica macedońska, u mnie w odmianie Red Knight, czyli czerwony rycerz. Jest to bylina rzadko spotykana w ogrodach, ale godna uwagi, gdyż wprowadza na rabaty naturalistyczny akcent, ale za to z mocnym, przyciągającym uwagę kolorem. Jej czerwono-malinowe kwiaty są widoczne z daleka i nieco przypominają kwiaty jarzmianki. Knautia świetnie wygląda w grupie roślin. Można ją wcisnąć pomiędzy trawy ozdobne i wtedy na przełomie maja i czerwca będzie ciekawym urozmaiceniem bujnej zieleni. Lubi miejsca słoneczne, nie wymaga wiele, dobrze zimuje i fajnie wysiewa się wokół rośliny matecznej. Wabi owady zapylające, a jedyna jej wada to wyleganie po ulewnym deszczu, więc jeśli chcemy mieć ją w pionie, no to wymaga wspomagania tyczką. Takie oto informacje zebrałam dla Was o moich 5 wybranych roślinach. Mam nadzieję, że któraś z nich przypadnie Wam do gustu i zaprosicie ją do swoich ogrodów. Na dziś to tyle. Jeśli się podobało, no to lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!